Hitman dobrą grą jest. Niby łysy, niby muskularny, niby wszystko ładnie, pięknie, a coś tu tak... Aaaa. Jakiś czas temu, kiedy Hitman był jeszcze własnością Square Enix, a Square doszedł do genialnego wniosku, że nie wydamy całej gry Hitman. Będziemy ją wydawać w epizodach. Tak! Genialna decyzja! Na tyle genialna, że już a, Hitman marką Square'u nie jest.
You're a bad man. You're a very bad man.
A jakież piękne były te zapowiedzi. To nie będzie gra, to będą epizody, które będą wydawane cały czas. Cały czas! Okazało się, że nie cały czas, okazało się, że zajebiście krótko i że zarówno Hitmanowi, jak i samemu Square Enix odbiło się to ciężką czkawką.
How dry I am, nobody knows how dry I am.
Sama forma epizodów powoduje, że przy odbiorze gry wyraźnie czuć, że nie ma jakiegoś takiego silnego połączenia między tymi epizodami, tudzież misjami. Niby mamy ogólny kręgosłup narracyjny, niby historia posuwa się do przodu, a jednak nie jesteśmy w stanie pozbyć się tego uczucia, że czegoś tu brakuje, jakiegoś spoiwa, jakiejś tkanki łącznej. No bo nie ma jej po prostu, bo no ktoś kierował się
Money, money, money. Money, money. Money, money.
i nad jakość samej gry oczywiście wybrał Mamonę. Genialnie. Teraz najlepsza rzecz. Suchojta. Suchojta, bo to normalna jest nieosiągalna rzecz normalna. Gra spółki A A A za na dzień dobry sześćdziesiąt dolców byłem w stanie ukończyć poniżej czterech godzin.
Poniżej czterech godzin.
Co jest wynikiem katastrofalnym, karygodnym, nie do przyjęcia i jest absolutnym wstydem, żeby gra, taka marka jak Hitman, kończyła się a, w obrębie poniżej czterech godzin. Po prostu wstyd. Najgorsze jednak jest to, że to jest naprawdę dobra gra. Każda plansza, każda misja oferuje szereg możliwości taktycznych, od tego, gdzie będziemy rozpoczynać misję, po to, gdzie nasz dodatkowy sprzęt będzie zrzucony i tak dalej. I to by było super, bo daje to ogromne możliwości do rozegrania kolejnej misji jeszcze raz. Pod warunkiem, <laughs> pod warunkiem, że te opcje byłyby dostępne od samego początku. Ale nie, no bo po co komuś możliwości taktyczne od samego początku? Lepiej niemal wszystko zablokować. Okazuje się, że nasz wyjątkowy zabójca, nasz e, niesamowity Hitman czterdzieści siedem nie jest w stanie wziąć ze sobą więcej niż, jeśli dobrze liczę, trzy przedmioty. Na każdą misję nie jest w stanie wziąć ze sobą więcej niż trzy przedmioty. I pytacie zapewne, co to za trzy przedmioty? Telewizor pięćdziesięciocalowy, lodówka dwustulitrowa, może e, Kawasaki Ninja. Nie! Te rzeczy to, uwaga, pistolet z tłumikiem, wytrych e, i garota. I do tego zestawu nie może wziąć jeszcze na przykład strzykawki z trucizną. No po prostu za dużo. No nie pomieści po kieszeniach. No, no nie pomieści. Chłopak nie dał rady. No po prostu nie wejdzie. Tak, żeby poprawić sobie jeszcze humor, e, za każdym razem, kiedy e, gra mm, odrobinę mnie irytowała, tak dla samego fanu, postanawiałem wysłać sobie w dodatkowym sprzęcie, w dodatkowym miejscu zrzutu sprzętu kaczuszkę. Tak, możecie wybrać kaczuszkę i ta kaczuszka też nie zmieściła się u naszego Hitmana. No po prostu nie zmieściła się. No nie było miejsca. No tak był sprzętem odwieszony i owieszony, że po prostu się nie zmieściło, no.
That's stupid. You're stupid. Stop being stupid.
Szkoda, bo to właśnie nasz sprzęt, nasze rozlokowanie na początku w ramach określonej misji mapy daje nam zupełnie inne możliwości taktyczne. I są one dla nas zupełnie na początku niedostępne, bo wszystko jest zablokowane, bo twórcy stwierdzili, że po co tam będą się martwić, niech sobie odblokuje, niech sobie zrobi achievementy, niech sobie zrobi tam wszystko to dodatkowe, no bo po co? I byłaby to decyzja dla mnie trudna, ale możliwa do przełknięcia, gdyby gra nie kończyła się poniżej czterech godzin, e, bo to jest wstyd, mówiąc ogólnie. E, I w związku z tym decyzja, która polega na tym, że blokujemy możliwości taktyczne, możliwości ekwipunkowe w grze, która kończy się poniżej czterech godzin, jest tak nie do obrony, że po prostu a, to wszystko, co mam na ten temat do powiedzenia.
We interrupt our program to bring you this important message.
Pomimo upływu czasu sam Hitman graficznie wygląda naprawdę ładnie. Nie jest to gra pokroju Wiedźmina, nie jest to gra pokroju Horizon Zero Dawn i z całą pewnością nie będzie to gra pokroju Red Dead Redemption dwa, baby! Ale z całą pewnością silnik wygląda po prostu dobrze. Nie ma jakiegoś... Nie ma jakiejś niesamowitej mimiki, nie ma jakichś niesamowitych wodotrysków graficznych, ale na pewno od strony graficznej gra nie może się nie podobać, jest przyzwoicie, a nawet dobrze. No i to tyle. Najbardziej bolesne jest to, że gra kończy się w dramatyczny sposób. Dramatyczne fabularnie? Nie. Dramatycznie w sensie, że po prostu kończy się w połowie. A kiedy znamy już wszystkich graczy fabularnych w ramach tej części Hitmana, wiemy kto z kim, kto przeciw, kto gra przeciw komu, jak to wygląda od strony logistycznej i tak dalej, i tak dalej. Kiedy już nam się wyobraża, że uderzymy po prostu i będziemy kosić i mamy i tam będą mowy, nie? I będzie garota, nie? I ten, ten, i będzie snajper, nie? I będą podwójne, nie? I będą... To gra się kończy. Enjoy!
What the fuck is this shit?
Tak spapranej gry przez wydawcę e, ja nie pamiętam od czasów przynajmniej e, Mass Effect Andromeda. Andromeda oczywiście kulała jeszcze od strony technicznej, e, co potem z czasem trochę się załatało, a potem powiedziało się fuck it. Tak tutaj od strony technicznej w zasadzie nie ma się do czego przyczepić. E, mi gra sporadycznie od czasu do czasu potrafiła się zwiesić, ale to były raptem dwa czy trzy przypadki, więc da się przeżyć. Natomiast od strony dystrybucji, od strony tego, jak gra powinna wyglądać i od tego, Jak de facto została sprzedana, jak to boleśnie odbiło się na właśnie sprzedaży, można pisać prace magisterskie. Jest to wtopa taka, że aż strach. A jest to kolejny dowód na to, że jeśli wydajemy gry komputerowe, czyli jesteśmy wydawcą i jedyną kwestią dla nas ważną w sposób oczywisty jest money, to możemy spodziewać się kłopotów, bo prędzej czy później to się odbije na jakości produktu i tak się też tutaj stało. Tak należy dostrzec szereg e, możliwości taktycznych, e, wielkiej frajdy płynącej z samego gameplayu, ubijania kolejnych celów, znajdowania nowych sposobów na to i to wszystko tutaj jest. Tym niemniej, no przeciętny Kowalski nie będzie się bawił jakieś tam wymaksowywanie gry, nie będzie przechodził jej po trzy cztery razy e, tylko dlatego, żeby znaleźć jakieś nowe smaczki w poszczególnych misjach. E, powiedzmy to sobie po prostu uczciwie. Gra bardzo cierpi przez sposób, w jaki została wydana. Po prostu. Jeśli graliście kiedykolwiek w grę Hitman, odnajdziecie się tutaj jak najbardziej. Będziemy zabijać, będziemy się przebierać, bądź nie będziemy zabijać, tylko będziemy ogłuszać, będziemy ubijać w sposób niezauważony poszczególne cele lub trochę bardziej zauważone na przykład spluwą. Będziemy robili wiele bardzo ważnych i fajnych rzeczy na planszach i będzie to trwało bardzo, bardzo krótko. Takie jest podsumowanie tej gry. Wielka, wielka szkoda. Tym bardziej, że a, gra Hitman jako marka jest niezwykle rozpoznawalna, niezwykle zasłużona a, i wielu graczy zwyczajnie o niej pamięta, więc tak ją sprzeniewierzyć, tak ją zbezcześcić, to jest po prostu grzech.
This is cancer. This, this is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back. And it's way down heavy on me, and it's not okay.
Ale sam gameplay, sama grafika, sama oprawa muzyczna, same możliwości taktyczne, sam dobór e, sprzętu, to wszystko jest na bardzo dobrym poziomie i to grę ratuje. Czy na tyle, żeby ją kupić nie w przecenie? No teraz a, już jakiś czas po jej premierze a, ta cena będzie znacząco niższa, ale ja ciągle mam wątpliwości, czy za te pieniądze, nawet na przecenach, warto by ją było kupić. A, mam silne rezerwacje. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku.